Dzień dobry, witam, Wojciech Cendro z Wrocławia. Moje dzisiejsze wystąpienie ma na celu przedstawienie pewnego projektu, którym zajmuję się od 3 lat, ponad już 3 lat, który tak de facto z groną przyjaciół przywiozłem do Polski i będę chciał się podzielić tym, co nas przez te 3 lata spotkało, z tym, co nas zaskoczyło, najczęściej bardzo mile, bardzo przyjemnie. Przedstawię coś, co dopiero tak naprawdę zaczyna się w Polsce, zaczyna się w Europie po tych 3 trudnych latach początkowych. Nagranie ma miejsce w hotelu Soleil w Poznaniu. Bardzo piękne, klimatyczne miejsce. Polecam, zachęcam do odwiedzenia. Co oznacza holistyczny styl życia? Ja przed projektem nie miałem takiej wiedzy. W trakcie trwania tego projektu już ponad 3 lata, gdzie jestem jednym z jego uczestników, jednym z jego prekursorów, pionierem, pomalutku do tej świadomości, do tej wiedzy, czym jest holistyka i czym jest holistyczne podejście do życia, zacząłem dojrzewać. Zacząłem dochodzić do tego projektu, zacząłem cały czas się rozwijać. Człowiek się rozwija całe życie. I myślę, że wiodącą rolą jak gdyby całego projektu jest właśnie nauczenie ludzi, czym jest holistyka i dlaczego ona jest tak ważna. Holistyczny styl życia należy podejść do tego w sposób życia w zgodzie z naturą, życia w zgodzie z własnym przeświadczeniem, z własną świadomością, z pewnym wyczuciem do niektórych zachowań, z pewnym takim podejściem zupełnie innym niż narzuconym, niż takim wykreowanym, czy powiedzmy przez otaczający nas świat, tak zwaną rzeczywistość, jak ją niektórzy nazywają. Życie w zgodzie z naturą prowadzi do tego, że większość spraw, większość wyzwań, które na co dzień nas spotykają, zdecydowanie łatwiej jest, mając holistyczne podejście, zdecydowanie łatwiej jest te problemy i te sprawy rozwiązywać w sposób pozytywny, w sposób właściwy. Na to wszystko ma wpływ właśnie to holistyczne życie. Do tego trzeba dojrzeć, tego trzeba się nauczyć. Trzeba może nie jest właściwym słowem, ale warto.
W tej chwili podzielę się z Państwem moją historią, ponad trzyletnią, moją i pewnego grona przyjaciół, jak i osób, które miały styczność z tym projektem. Już ponad 3 lata temu, niebawem będzie 4, na przełomie roku 18 i 19 po raz pierwszy usłyszałem o projekcie opartym na komórkach macierzystych. To było takie hasło. Komórki macierzyste na tamten czas kojarzyły mi się z zabiegami, z czymś bardzo kosztownym, czymś, z czego korzystają raczej osoby, nazwijmy ich celebrytami, osoby majętne. Natomiast poproszono mnie o udział w pewnej konferencji w Ostrawie, w Czechach i w lutym 19 roku z gronem dosłownie 8 osób pojechaliśmy zobaczyć jako ciekawostkę coś, co właśnie powszechnie nazywano komórkami macierzystymi. I wtedy na tej prezentacji, nazwijmy to tak, na tej konferencji, prezentacji przedstawiono nam projekt innowacyjny. Ja nie ukrywam, że w ogóle jestem miłośnikiem innowacji, uwielbiam innowacje, staram się coś, co dopiero powstaje, mieć relatywnie szybko na użytek własny, dlatego też mnie tam coś ciągnęło, coś powodowało, że chcę to mieć, chcę to poznać. Przez pierwsze 40-45 minut kompletnie nie rozumiałem, co ci Czesi chcą nam pokazać. Przedstawiali nam azjatyckie twarze, azjatyckie miasta, Singapur, Malezję, Tajlandię. Za bardzo nie wiedzieliśmy, jaki to ma cel. Przyszedł moment taki, w którym jak gdyby mnie, można powiedzieć, olśniło. Zaczęto nam prezentować wizerunek osób z Europy, konkretnie Czechów. Co zauważyłem? Zaobserwowałem dosyć diametralne zmiany na ich twarzach, na korzyść, tak? Zdjęcie zrobione kilka miesięcy przed, zdjęcie zrobione kilka miesięcy po. No i podczas jednego z takiej prezentacji mój kolega określił, że ten człowiek miał poważne problemy, najprawdopodobniej alkoholowe, po czym ta osoba wstała kilka krzeseł za mną. Nie dowierzałem, że to jest ta sama osoba. Dzisiaj to jest mój kolega Andrzej, właśnie z Ołomuńca. Co się okazało? Andrzej zmagał się przez wiele, wiele lat z dosyć poważnym schorzeniem. Konkretnie było to wirusowe zapalenie wątroby typu C, któremu gdzieś tam zaserwowano podczas pobytu w szpitalu. No i w wyniku tej żółtaczki obumierała jego wątroba. Stopniowo ta wątroba po prostu się kończyła i efektem tym ubocznym było wydalanie do jego organizmu tłuszczaków. Tłuszczaki dzisiaj taką wiedzę posiadam, wtedy nie posiadałem. To jest nic innego jak guzy nowotworowe, niezłośliwe, powstające z tłuszczu jako toksyny i umiejscawiające się w naszym ciele wszędzie tam, gdzie znajdą sobie po prostu lukę. No u tego Andrzeja tych tłuszczaków było ponad 270. On zawsze mówił, że Z partnerką, kiedy liczył na swoim ciele. Mamy nagrane filmy, mamy jego wizerunek przed, jaki aktualny. Ondreja widziałem dosłownie 3 tygodnie temu w Warszawie. To był moment, w którym powiedziałem, koło tego projektu nie wolno już przejść obojętnie. Trzeba się nad nim pochylić. To był taki moment, w którym ja stwierdziłem, zainteresuję się tym bardziej. Po kolejnych 2 miesiącach po powrocie do Polski oczywiście były pewnego rodzaju niedowierzanie, zastanawianie się nad tym, czy to faktycznie tak jest. Gosia, która była tym prowodyrem, tym prekursorem jak gdyby tego spotkania i tego chęci uczestniczenia w tym projekcie, powiedziała, ja mam poważny problem zdrowotny od paru ładnych lat. To była choroba Hashimoto. Muszę to sprawdzić. No naszym zadaniem, naszym celem było w tamtym okresie, byliśmy absolutnymi pionierami. Nie mieliśmy żadnych materiałów, nie mieliśmy żadnej wiedzy, nie stał za nami nikt z wykształceniem ani medycznym, ani biogenetycznym. Postanowiliśmy zrobić wszystko, żeby Gosia mogła tam po prostu polecieć. Był kwiecień 19 roku, udało nam się Małgorzatę wyprawić z pewnymi środkami, zarówno na lot, jak i na zakup samej terapii. Po kilku dniach Gosia stwierdziła, że tych terapii trzeba kupić więcej, więc córka jej bardzo szybko organizowała środki, wręcz biorąc kredyt, żeby z tym projektem w Polsce wystartować. Powrót do Polski spowodował, że Gosia postanowiła w sposób zero-jedynkowy podejść do swojego problemu zdrowotnego, nie konsultując tego dosłownie z nikim. Powiedziała, albo to działa, albo to jest kolejna bójda na resorach. Okazało się, że przez pierwsze 3 tygodnie zetknęła się z buntem jej organizmu, nazwijmy to tak. To był bardzo silny detoks, to było bardzo silne, nazwijmy to, opór organizmu przed tym, że odebrano jej coś, co było podawane, mam na myśli hormony i sterydy przez wiele lat. No ale po kilku tygodniach się okazało, że jej największe problemy zdrowotne pomalutku, pomalutku zaczynają się wyciszać. Małgosia dzisiaj jest osobą zdrową. Zostały, powiedzmy, efekty uboczne, którą niewątpliwie jest gigantyczna nadwaga. Pomalutku wraca do żywych. To był punkt kolejny, który spowodował, że tutaj już się nie cofniemy przed niczym, a taki szach i mat to było w podobnym okresie, to był maj, czerwiec 19 roku. Młoda dziewczyna z niegojącą się nogą po ciężkim zabiegu chirurgicznym, po złamanej stopie. 4 lata nie goiła się rana. U tej dziewczyny 24 lata w momencie, kiedy my do niej dotarliśmy, pojawiła się depresja, pojawił się szereg ubocznych skutków. No nie ma się co dziwić. Lekarze powiedzieli, że jeżeli to się nie zmieni, tej dziewczynie grozi amputacja.
I tu się wydarzył, niektórzy to mówią, cud. W tym holistycznym podejściu do życia cud oznacza nic innego jak ciało, umysł i dusza. I naprawdę tutaj po 8 dniach, dosłownie po 8 dniach, coś w tej ranie zaczęło się dziać. Po miesiącu ona się zasklepiła, a po 4 miesiącach dziewczyna zaczęła normalnie funkcjonować. Dzisiaj jest osobą w pełni zdrową. To były takie początki, to był przełom, połowa mniej więcej 19 roku. Tak to się zaczęło. Była nas garstka, dosłownie garstka. Nas było wtedy 8 osób, które były po raz pierwszy w Ostrawie. Z tych 8 osób dzisiaj w naszym projekcie jest 6. Dwie z jakichś powodów nie uczestniczą, nie wiem, no nie każdy, nie, może to nie jest dla każdego, może w ten sposób. Minęły 3 lata. Ja do tego projektu podchodziłem wtedy w kategoriach takich, że szukam pomysłu na siebie. Generalnie przez lata poprzednie byłem przedsiębiorcą, wcześniej pracowałem w kilku firmach. Generalnie prowadziłem przedsiębiorstwo z branży budowlanej przez prawie 20 lat. Ale coś w pewnym momencie we mnie się pojawiło, że już nie chcę tego robić. Jestem wypalony zawodowo i kompletnie mnie to nie cieszy. Szukałem po prostu pomysłu na siebie i uznałem, że ten projekt czymś takim powinien być. Początkowo, jak do każdego biznesu, podchodziłem w tematyce, powiedzmy, materialnej. Szukałem możliwości zarobkowych. I niewątpliwie w tym projekcie możliwości zarobkowe są ponadprzeciętne. Dzisiaj my o tym wszyscy wiemy, osoby, które są w ten projekt zaangażowane. Natomiast tutaj trzeba zrobić pewnego rodzaju reset w samym sobie, w swoim organizmie i zmienić sposób myślenia. Zmienić sposób myślenia z tego powodu, że najpierw na pierwszym miejscu jest człowiek. Właśnie te pierwsze przypadki, o których powiedziałem, to były osoby, którym ten produkt pomógł. Potem pojawiały się kolejne. Potem my musieliśmy w sobie wyzwolić coś, co nazywa się taką bezwarunkową, bezinteresowną pomocą. To zaczynało przynosić pożądane efekty. Kiedy usłyszy się od kogoś dziękuję, czasami nawet nie wiemy za co. A się okazuje, że przychodzi mama i dziękuję za dziecko, chociażby za nogę tej dziewczyny. Przychodzi mąż, dziękuję, że żyje żona. Czy po prostu przychodzi człowiek po kilku miesiącach, którego nam jest czasami ciężko poznać, bo nastąpiła tak diametralna zmiana. My mówimy o preparacie, który jest już od 15 lat, prawdę mówiąc, na rynku, ale w Polsce Oficjalnie od 2 miesięcy. Przez ostatnie 3 lata my go sprowadzaliśmy na użytek własny dla osób, które podjęły taką decyzję. W początkowej fazie przez pierwsze pół roku myśmy latali do dalekiego Singapuru, do Japonii, do Tajlandii, czy też do Malezji, do Kuala Lumpur. Po szkolenia, po wiedzę, po świadectwa, po to, żeby mieć jeszcze większe przekonanie tego projektu. Te 3 lata to było naprawdę coś niebywałego. To, co my przeżyliśmy, czego doświadczyliśmy, to już jest nasze, aczkolwiek w wielu przypadkach upamiętnione na zdjęciach czy też na nagraniach. Niezapomniana przygoda. Wiemy, że ten projekt się dopiero rozwija, jest wszystko przed nami. Niewątpliwie przywieźliśmy coś wyjątkowego, ponadczasowego pod każdym względem. Dzisiaj zażywa to moja cała rodzina. Ja byłem osobą, która rozpoczęła. Po kilku miesiącach zaczęła przyjmować ten preparat również moja małżonka. Moje dzieci, moi rodzice. <clears throat> No, ostatnio największy sukces, że największy oportunista i niedowiarek również mój teść. A także cała rodzina używa tego projektu nie ze względu na to, że mieliśmy jakieś poważne problemy, aczkolwiek właśnie z tego powodu mój teść zaczął przyjmować ten preparat. Ja rozpocząłem to ze zwykłej potrzeby profilaktyki i sprawdzenia przede wszystkim, jak to działa na organizm ludzki. No i wtedy tak naprawdę pojawiły się pierwsze symptomy u mnie, że chyba nie do końca jest z tym moim zdrowiem tak, jak sądzę, czyli że jestem w pełni zdrowy. Dzisiaj mam świadomość i to też wielokrotnie przekazuję. Dzisiaj nie ma ludzi zdrowych, są tylko źle zdiagnozowani. Albo osoby, którym brakuje właśnie tej świadomości i nie rozumieją, że to, co nas otacza wkoło, czyli ten brak tej holistyki, brak tego holistycznego podejścia do życia, to zatrute środowisko, to przetworzone jedzenie, bardzo często zanieczyszczona woda, to są efekty, które powolutku, powolutku wyniszczają nasz organizm i doprowadzają po prostu do jego degradacji. W moim przypadku było tak, że ja przez pierwsze 2 tygodnie przechodziłem, przyjmując produkt, niesamowity przypływ energii, sił witalnych. Czułem się świetnie, po prostu wydawało mi się, że jestem co najmniej 10 lat młodszy. Natomiast pojawiło się coś, co się nazywa detoksem. I tutaj też wszystkich chciałbym uświadomić, że detoks to nie jest nic złego. Wręcz zalecane jest, aby sobie taki detoks przeprowadzić przynajmniej raz do roku. Niekoniecznie z udziałem tego preparatu, bo są prostsze metody, równie skuteczne. Natomiast ten produkt potrafi to zrobić bardzo głęboko i bardzo, że tak powiem, dosadnie.
Ja wiem sam, co przechodziłem przez tydzień. Dzisiaj, mając zupełnie inną wiedzę, zupełnie inne podejście, wiem, dlaczego tak się działo i wiem, dlaczego to trzeba regularnie, regularnie powtarzać. My w rodzinie przyjmujemy to głównie dzisiaj ze względów profilaktycznych, pomimo tego, że gdzieś tam przydarzyło się przejście słynnej niedawno choroby, to po prostu przechodziliśmy ją bardzo łagodnie. Ja ze swojego doświadczenia też wiem, że wielu osobom, które no, los inaczej potraktował i można powiedzieć wprost, że były prawie jedną nogą na tamtym świecie, udało się tym osobom pomóc, bo ja po prostu wiem, jak ten produkt działa i to już nie jest tylko i wyłącznie kwestia wiary, ale przede wszystkim wiedzy. A wcześniej była tylko wiara. Było albo wierzę, albo nie wierzę. Dzisiaj jest naprawdę, naprawdę zupełnie, zupełnie inaczej. Dlatego naszą rolą, a w zasadzie misją jest dzielenie się tymi informacjami, dzielenie się wiedzą na temat produktu, na temat firmy i na temat całego projektu. Żyjemy w dosyć dziwnych czasach, trudnych i zarazem dziwnych, aczkolwiek ciekawych. A ja ze swoim podejściem, dlaczego tak się dzieje, mam świadomość od dobrego roku czasu, bo uważam, że to wszystko zostało zaprojektowane, zaprogramowane. Natomiast mając świadomość taką, jaką mam na dzień dzisiejszy, ja wiem, jak temu można <clears throat> przeciwdziałać, czy też nie godzić się na to i temu w jakiś sposób zapobiegać. Zdajemy sobie sprawę z tego, że za chwilę coraz więcej osób będzie borykało się z podstawowymi problemami życiowymi, jak chociażby brak środków, brak pracy, brak finansów, nieustające podwyżki. Ten projekt jest rozwiązaniem. Jesteśmy też w trakcie szkolenia z głównym właścicielem firmy. To szkolenie otwiera umysł, otwiera oczy na szereg innych aspektów formalno-życiowych. Naprawdę ktoś, kto szuka innej drogi, właściwej, prawej drogi, zapraszam do kontaktu. Telefon czy też e-mail będzie pod tekstem, pod filmem. Więcej na indywidualnych rozmowach. Dziękuję.
Każdy człowiek na świecie swoje szanse w życiu ma. Może wybrać przecież drogę, która szczęście da. Wieczny tor z przeszkodami pokonuje go co dnia. Tylko czasem chwilami mało wiary w sobie ma. Nie mów mi, nie mów mi, że już nic nie uda się. Nie mów mi, nie mów mi, że na pewno będzie źle. Wciąż energia w nas płynie, wyzwalamy ją co dnia. Balansując na linie, z życiem znów w pokera gram. Szukam wciąż swego miejsca, robię to, co robić chcę. Słucham głosu serca, nigdy nie zawiodło mnie. Nie mów mi, nie mów mi, że już nic nie uda się. Nie mów mi, nie mów mi, że na pewno będzie źle. W życiu zawsze nowe szanse masz. Budujemy coś od nowa cały czas. Nie mów mi, nie mów mi, że już nic nie uda się. Nie mów mi, nie mów mi, że na pewno będzie źle. Nie mów mi, nie mów mi, że już nic nie uda się. Nie mów mi, nie mów mi, że na pewno będzie źle. Po prostu nie mów nic.